Widziałam pod spodem.
Ogólnie naprawdę, może się, może się zapaść.
Nie, to widziałam pod spodem, yy, że rzeczywiście ten lód tam był jeszcze taki jakby niebieskawy, w sensie, że miał taką ciemniejszą warstwę takiego koloru.
Lipiec! Lipiec w Skandynawii.
Patrz, tam słońce widać, widzisz?
Tak. Takie odrobina bordowego koloru.
Oż ty, jakie ja ustawienia? Pochmurny dzień, patrz.
Mhm. Rozjaśnij troszkę. Zobacz, jakie ja mam, ja mam jakie ładne kolory.
A weź pokaż tam.
Realne takie. Chyba mam miejsce cienia.
Nie, ba- bardziej takie, bardziej takie zimne, ale moje to zobacz, normalnie jakbym była w jakiejś